W Marszu Niepodległości teraz jeszcze więcej, a teraz nie jesteśmy w stanie siebie, tak jak słyszałeś przed chwilą, pani Karolina ma słuszną rację, że nie jesteśmy w stanie się policzyć.
Brawo.
Ja powiem tylko tyle, że ludzie, którzy są na tych marszach, mają specjalne znaczki N P R-u, a tych znaczków już nie ma, a było ich siedem tysięcy, więc nie sądzę, żeby po dziesięć ktokolwiek brał, bo pojedynczo są wydawane, ale powiem, że no, robi, robi to, robi to robotę.
Brawo.
Robert, dziękuję ci bardzo. Czy mógłbyś nam powiedzieć, powiedz mi, czy mógłbyś opowiedzieć w ogóle, jaki jest stosunek władz miasta do tego, jak ciężko jest zrobić taki marsz? Ile cię to kosztuje? Nerwów i w ogóle.
Jasne. Ja, ja zanim odpowiem, to chciałem powiedzieć tylko pani Karolinie, bo przysłuchiwałem się tej rozmowie, że czasami z boku wydaje się, że pewne rzeczy są dużo prostsze do zrobienia niż one są faktycznie tutaj w obronie Marka i to nie jest tak, że ktoś ma złe intencje, po prostu czasami jak na marszach, na tego typu wydarzeniach trudno jest pewne rzeczy też do końca przewidzieć. Są tak ogromne masy ludzi, tutaj Marek mówi o tym, że, że tych osób od państwa z N P R-u było tak wiele, dlatego myślę, że trzeba, trzeba też trochę własnej inwencji, trochę też szukać i, i też pomagać, bo, bo mówię, to, to się nie da tego przewidzieć, a wydaje mi się, że to, co tworzycie razem wspólnie państwo z, z Markiem, to po prostu jest ogromne, ogromne przedsięwzięcie i naprawdę no, to wymaga też zaangażowania od innych, od innych osób. Dlatego tutaj w, w twojej obronie, bo wiem, często po prostu organizuję różne rzeczy, mniejsze, większe i wiem, że czasami nawet niektórych nie widać, ale no, nie, nie pamiętam jeszcze czegoś takiego wydarzenia, w którym bylibyśmy do końca z siebie zadowoleni, ale oczywiście dla, dla opinii publicznej <laughs> ukrywamy pewne rzeczy, o niektórych nie mówimy. Natomiast no, zawsze, zawsze w tego typu wydarzeniach jest bardzo trudno dopiąć wszystko na ostatni guzik. Nawet jeśli wcześniej ma się przygotowane wszystko na ostatni guzik, to, to występują jakieś no, po prostu okoliczności, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Natomiast wracając do, do odpowiedzi na twoje pytanie, a jeszcze jedna rzecz, no jak pani Karolina tak mówi, no to jest tylko większa mobilizacja no, dla wszystkich na przyszłość, żeby, żeby, żeby się jeszcze lepiej poprawić i, i tak dalej.
No tak.
Natomiast jeśli chodzi o pytanie i o, o, Warsza-, o Warszawę, o miasto i o władzę w Warszawie, no to od lat już toczymy boje, ja toczę boje, przecież nie tylko z, z panem Rafałem Trzaskowskim, ale wcześniej z panią prezydent Hanną Gronkiewicz-Waltz. No to, to jest jazda po ugorze.
<laughs> No ładnie.
To jest jazda po ugorze. To były takie, były tego typu wydarzenia, że, że próbowano nas zupełnie zmarginalizować i gdzieś zepchnąć, żebyśmy nie mogli wspólnie jako polscy patrioci przemaszerować przez ulice Warszawy. Pamiętam, na, na, największy problem był w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy, kiedy rozwiązano Marsz Powstania Warszawskiego właśnie pierwszego sierpnia, kiedy pod byle, pod byle pretekstem, pod byle pretekstem próbowano tutaj rozwiązać to zgromadzenie. Najpierw poszły informacje o tym, że to zgromadzenie jest rozwiązane, dlatego że ktoś miał na koszulce przekreślone, powtarzam, przekreślone znaki ustrojów totalitarnych, takich jak sierp i młot i, i, i swastyka. To jest jednoznaczne, no i takie, że, że, że ktoś po prostu, jeden z uczestników, z wielu tysięcy uczestników potępiał tego typu znaki.
Mhm.
Natomiast dla pani Hanny Gronkiewicz-Waltz i jej współpracowników to nie stanowiło problemu, żeby tego typu zgromadzenie rozwiązać, co stwarzało po prostu też zagrożenie takie bezpieczeństwa.
Jasne.
No ich to, ich to kompletnie nie interesuje. Oni, e, oni grają, e, oni grają na siebie, oni próbują tutaj nas patriotów rozbijać, próbują prawnie, próbują bezprawnie, próbują mm, utrudniać. W tym roku również mieliśmy tego typu utrudnienia, bo rozwiązano takie zgromadzenie techniczne na Placu Krasińskich, no, które pozwala nam na to, żeby przygotować wcześniej scenę, występy i tak dalej. Tam też gromadzą się wcześniej ludzie, no ale udało się jakoś summa summarum przezwyciężyć to. Ten marsz w tym roku no jest ogromnym sukcesem, bo myślę, że na Rondzie Dmowskiego było nas około stu tysięcy osób.
Tak myślę.
Naprawdę to, to jest, niektóre marsze niepodległości nie były tak duże jak, jak ten Marsz Powstania Warszawskiego, a to jest, no, to wynika z ciężkiej pracy wieloletniej moich kolegów, moich koleżanek, trochę mnie przy tym, że, że, że to, to wydarzenie po prostu no, jest porównywalne w tej chwili już do, do marszów, do marszów niepodległości. Tu sprzyja oczywiście też pogoda, trochę aura, no bo to jest środek, środek wakacji.
No tak.
Ten marsz, frekwencja na tym marszu jest duża dzieci, młodzieży, no bo nie ma szkoły, nie ma obowiązków tych szkolnych.
To prawda.
Rodzice też się mniej boją, że tam nie będzie się pił deszczyk albo...
Robert, Robert, mamy tu taki zwyczaj, że do nas dzwonią ludzie bez żadnych ustawianek i zadają pytanie. Mamy na linii pana, który chciałby zadać ci pytanie. Dobry wieczór, Marek Jakubiak.
Dobry wieczór, Dariusz Skryszyn. Panie Robercie, chciałbym, korzystając z pana obecności, jaka jest sytuacja obecnie prawna Stowarzyszenia Marszu Niepodległości, jaka jest pańska rola w tym towarzystwie obecnie, bo tam jakieś pierepałki były i czy ten marsz w ogóle w tym roku się odbędzie jedenastego listopada, kto go będzie organizował, czy pan jak zwykle i jak to wygląda z pana dawnymi kolegami?
Dziękujemy za pytanie. Dobre pytanie.
Dobre pytanie, <laughs> końcówka jest dobra z moimi dawnymi kolegami. No to prawda, że to chyba są moi dawni koledzy.
No.
<clears throat> Proszę Państwa, no, ja nie opowiadałem tych historii dotyczących sporów wewnętrznych, jeśli chodzi o Marsz Niepodległości, bo uważałem, że, że, że Marsz Niepodległości, dalej tak uważam, jest dobrem narodowym, bo to on nie należy do organizatorów, czy tam, nie wiem, do Bąkiewicza, czy do Bosaka. On należy po prostu do polskiego, do polskiego narodu, do, dla, dla polskich, do polskich patriotów.
Pytaniem Roberta, tak?
Natomiast, no, natomiast no tutaj muszę powiedzieć o tym, że środowisko Konfederacji, bo to głównie <clears throat> to środowisko stworzyło, stworzyło pewną rozgrywkę wewnętrzną, bezprawną, wspierani byli przez, przez, przez sądy.
Dobra.
Ja już, ja już prezesem stowarzyszenia, samego Stowarzyszenia Marsz Niepodległości w sensie formalnym nie jestem, natomiast sytuacja jest o tyle skandaliczna, że wyłączano mnie z postępowań, w których ja byłem stroną i byłem w sporze, czy, czy ja z moimi kolegami w sporze z, z tą drugą stroną, bardziej konfederacką, czy bardziej Ruchu Narodowego i, i Młodzieży Wszechpolskiej. Ja myślę, że w ogóle kiedyś nagram taki materiał albo zastanawiam się też nad napisaniem książki, jak to tak naprawdę tam w środku wyglądało, bo na mnie z tamtej strony poszło bardzo wiele niesprawiedliwych oskarżeń, kalumni można powiedzieć, a sytuacja, a sytuacja naprawdę wyglądała zupełnie, zupełnie odmiennie.
No to.
Natomiast zastanawiam się zawsze nad tym, jak, to, jak, jak ta forma ma wyglądać, bo powtórzę, no, takie publiczne między sobą nawalanie to jest, to, to jest coś bardzo takiego nieprzyjemnego. Uważam, że my dzisiaj w, tej, w tych okolicznościach, w których znajduje się Polska, nie potrzebujemy, nie potrzebujemy tutaj wojen po tej naszej, po tej naszej stronie. Oczywiście byli moi koledzy, pewnie moimi przyjaciółmi ani kolegami w przyszłości nie będą, natomiast jeśli będzie trzeba na przykład współpracować politycznie albo działać dla Polski, a będzie taka przestrzeń, to myślę, że <clears throat> dzisiaj, dzisiaj po prostu dobro naszej ojczyzny jest ważniejsze. Konkludując, nie jestem organizatorem w sensie stricto Marszu Niepodległości, natomiast nie wiadomo, jak to się jeszcze w przyszłości ułoży.
<laughs> Daj Boże, daj Boże. <chuckles>
Wydaje mi się, że jednak większość osób, takich zupełnie niezależnych obserwatorów uważa, że zrobiłem kawał, kawał tam roboty i faktycznie zrobiłem naprawdę ciężką, ciężką, ciężką własną pracą. No a, a jak będzie w tym roku, no to organizuję marsz w Stowarzyszenie Marsz Niepodległości.
No.
Oni będą organizowali w tym, w tym roku. Mam nadzieję, że ten marsz, że ten marsz przejdzie.
Już sekundkę.
Natomiast no, można spodziewać się jakichś prowokacji, jakichś tego typu, tego typu wydarzeń.
Mam pana Marka.
Mhm.
Dziękuję.
Robert, mamy następny telefon. Już tu się połączyłem. Prosiłbym o pytanie do Roberta.
Panie Marku, ja mam do pana pytanie. Strasznie się cieszę, że się dodzwoniłem. Chodzi mi, mam problem, mam problem tego typu, że tra- przeglądając kanały i słuchając pana, trafiłem na e, reportaż na kanale YouTube prowadzonym takich jak pan ma, e, dlaczego nie jesteśmy jeszcze e, e, bogaci.
No, no, no.
I było to, tam był e, pan profesor e, tylko, który jest geologiem e, i który e, wysłuchawszy tego, to trwało godzinę czasu, byłem w szoku.
Dobrze, ale ja, wie pan, bo mamy gościa na antenie i ja bym chciał po prostu wykorzystać gościa, bo ja się bardzo cieszę, że pan...
No, nie, ale to krótko, panie Marku, to króciutko będzie, bo się dowiedziałem, że jesteśmy potęgą w złożach, mamy pół tablicy Mendelejewa pod ziemią.
No.
I jakiś czas temu za rządów Pawlaka było głośno o, o łupkach i o gazie. I okazało się, że przyjechali, zrobili trzy odwierty i doszli do wniosku, że to jest za drogo, że to się nie opłaca, że to małe ilości. A tu się okazuje, tak, a tu się okazuje, że pan Pawlak pewno to sprzedał, sprzedał Amerykanom i jest cisza.
Nie, chodziło o koncesję. Dobra, ja... Przy... Okej.
Nikt w Polsce, tyle mamy problemów, tyle się mówi, a nikt nie mówi o, o tym,
Jednym zdaniem panu odpowiem na ten temat. Jednym zdaniem panu odpowiem na ten temat. Amerykanie nie dostali koncesji. Dziękuję panu serdecznie, kłaniam się. Proszę państwa, teraz mamy gościa i proszę się skupić na tym. Dobrze, bo Roberta ciężko jest wyrwać z jego pieleszy, a nam dzisiaj czas poświęca. Jeżeli macie do niego pytanie, to bardzo proszę. Jeżeli nie, to Robert, ja ci dziękuję bardzo za czas poświęcony N P R-owi. Bardzo ci dziękuję za to, co robisz i powiem ci, że i to też pragnę wyjaśnić, bo miałem tutaj mnóstwo pytań, dlaczego mnie nie było na trybunie. Otóż i dlaczego nie przemawiałem? Dlatego, że jestem politykiem, proszę państwa. A tu jest cicha, bardzo cicha, widzisz, bardzo cicha taka porozumienie, że politycy, że to są marsze niepolityczne, więc politycy nie przemawiają. Marian Kowalski w bardzo dobrym wystąpieniu przemawiał w naszym imieniu i tej, tego się trzymaj, Robert. Niech politycy nie wchodzą na scenę, niech to będzie Polaków marsz, a nie polityków. Ja jestem Polakiem, ale co by tu dużo nie powiedzieć, politykiem. I pamiętajcie, że byłby to przykład dla innych, w związku z tym sądzę, że dobrze się dzieje, że politycy nie występują, a ja się nie pcham specjalnie bo pewnie by mi nie odmówił Robert, jakby wlazł, powiedział, chcę trzy słowa powiedzieć, to bym pewnie powiedział, ale to by był wyłom w zasadzie. A tutaj musi być żelazna zasada, bo za chwilę by się pojawili inni politycy, a potem te nasze uśmiechnięte marsze stałyby się marszami zaciśniętych zębów, bo politycy się w to wtrącili.
No.
<laughs> Robert, dziękuję ci bardzo.
Dokładnie, dokładnie tak by było. Dziękuję Ci, Marku, dziękuję Państwu, naprawdę zapraszam na kolejne marsze. Spotkamy się na Marszu Niepodległości pewnie i, i mówię, życzę Wam wspaniałego rozwoju. Marek, trzymam kciuki, wykonujesz gigantyczną, naprawdę świetną, świetną robotę. No to mobilizowanie społeczeństwa, te, te programy, tylko, tylko kilka słów. To jestem pod, pod dużym wrażeniem i zastanawiam się, czy trochę nie zacząć Ciebie naśladować. <laughs> Naprawdę, robisz...
<laughs> Dobrze, nie, nie, nie będziesz ostatni ani pierwszy, dlatego że już są posłowie, którym ja mówię nawet jak to robię. Przychodzą do mnie do domu, pokazuję sprzęt, jaki trzeba kupić, jak to robić, pokazuję wyraźnie. Są ludzie, którzy pokazali mi ten program, którego używam w tej chwili, no prosty jak gwizdek i polecam go gorąco, ale to sobie pogadamy, jak będziesz chciał, to ci powiem jak i, i co zasady.
Jasne.
Tu się złoszczą na mnie czasami, że coś mi się tu psuje, że coś się rozłącza, bo to wszystko sam robię. I tu jestem speakerem, ja tu czytam komentarze, ja tu czytam, łączę się, rozmawiam i tak dalej, i tak dalej. To trwa półtorej godziny, ale trzeba pamiętać jedno. Robi się to nie dla siebie, a dla ludzi. I trzeba wiedzieć, że się jest jedną częścią składową tego społeczeństwa i to wszystko, co robimy, robimy dla nich. Dlatego tak często tutaj przychodzą, w tej chwili nas ogląda ponad cztery tysiące ludzi na żywo. Do końca tego tygodnia będzie na Facebooku i na YouTubie łącznie siedemdziesiąt do stu tysięcy ludzi.
Super.
I, i powiem ci, Robert, że to jest zauważalne i to jest nowego wzoru polityka, dlatego że ja jako poseł, jako jedyny mam największe dyżury poselskie na świecie, które ogląda sto tysięcy ludzi, bo mówimy o polityce, o problemach Polski, jak je rozwiązywać i tak dalej.
Tak.
Moi N P R-owcy, czyli rodzina czwartkowa, też ma prawo za moim pośrednictwem interpelować. Ja im ceduję na nich też prawo interpelacji. Myślisz, że nadużywają? Nie. Ale mają takie prawo interwencji poselskiej, bo ja im użyczam swojego nazwiska. Jak jest tylko zarejestrowany na naszej bazie i ma jakiś generalny problem, to ten problem interpelujemy. Tak więc tak to działa i zachęcam wszystkich, żeby to robili. Dlatego, że to jest nowa epoka. Tutaj robimy, ja wiem nawet, wiesz, bo problem polega na tym, że kiedyś nam internet wyłączą YouTube'a albo Facebooka, bo to będzie tylko kliki i wszystko.
Tak, to prawda.
I był Jakubiak, nie ma Jakubiaka. No to my mamy na swoich serwerach bazę, przez którą się będziemy komunikować, tak? Mamy inne jeszcze komunikatory, na które przejdziemy, jak nam tutaj psikusa zrobią.
Super.
Tak więc przygotowujemy się na każdy scenariusz i oglądaj nas w ogóle, Robert.
Będę, będę.
No, zapisz się do N P R-u w ogóle, co, jaki to problem, nie?
Zapiszę się, zapiszę.
Natomiast powiem ci, że patriotów to jest, no cała masa patriotów tutaj jest, naprawdę.
Jak dasz mi tą naklejkę.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.